Cześć, witajcie na kanale portowym. Dzisiaj jesteśmy w Gdyni i chcemy kupić używany jacht żaglowy. Jak to z każdym zakupem, jest wiele pytań, na które musimy sobie odpowiedzieć. Najpierw oczywiście musimy znaleźć odpowiednią łódkę, odpowiedniego kandydata. Tak się składa, że go tutaj mamy. Chodźcie ze mną na pokład tej pięknej Bawarii 34. Zapraszam. Jesteśmy na pokładzie. Pierwsze wrażenie jest super, łódka zadbana na pierwszy rzut oka. No ale jakie przed nami stoją pytania? No po pierwsze oczywiście stan techniczny. Stan techniczny samych powierzchni drewnianych, ale też napędu, takielunku, żaglowania, kilu. Jest tego wiele. Ale poza tym, co z papierami? Jaka jest historia własności jednostki? Czy VAT od tej jednostki został odprowadzony? Jak jest zarejestrowana? Czy będę miał problem z przerejestrowaniem tej łódki? Tych pytań jest bardzo wiele. I czy jest ktoś, kto może mi z tym pomóc? No tak się składa, że akurat dzisiaj mamy na pokładzie kogoś, kto może mi pomóc. Cześć Kacper.
Cześć, cześć Michał.
Jest ze mną Kacper Tuński z firmy BoatAgent. Kacper, ta firma też jest znana może części z naszych widzów pod nazwą BoatAgent.
Zgadza się.
Czyli skąd powinniśmy kojarzyć tą firmę?
Ta firma powstała w Szwecji już ładnych kilkanaście lat temu. Specjalizuje się w sprzedaży handlem łodziami używanymi. Tylko używanymi. Mamy oddziały w Szwecji, Finlandii, Danii, Portugalii i teraz w Polsce. Jesteśmy od tego roku w Polsce.
Super. Powiedz mi, w czym pomaga BoatAgent właśnie klientom?
BoatAgent pomaga w sprzedaży łodzi, w całym zamieszaniu, które jest z tym związane, przygotowaniem dokumentów, poprowadzeniem całej transakcji finansowej i zakończeniem umowy kupna-sprzedaży. Pomagamy też kupującym w wyborze łodzi, w przejściu przez cały proces kupna i zabezpieczamy przede wszystkim tą transakcję finansową.
Jestem zainteresowany kupnem tej łodzi. Co byś mógł mi o niej opowiedzieć?
Ta konkretna łódź jest łodzią drugiego właściciela. Większość czasu miała jednego właściciela w Niemczech. Była bardzo dobrze zadbana, zimowana zawsze w hali suchej.
Tylko do kościoła pływa. W niedzielę.
<laughs> Tak. I można tak powiedzieć, ponieważ pierwszy właściciel, który miałem kilkanaście lat, powiedział, że nie pływał przy większym wietrze niż 6 do forta. Zabezpieczył też tą łódkę pod każdym możliwym względem. Ma taki sprzęt jak ster strumieniowy, najmocniejszy silnik 29 koni, który był seryjnie montowany w Bawarii w tamtych czasie. I jest to Bavaria z roku 2009. Jest to Bavaria wykonana z bardzo dobrym, grubym laminatem i dodatkowo świetnie wyposażona przez tego pierwszego właściciela.
<laughs> Kacper, ten jacht mi odpowiada. Podoba mi się jego układ, jego funkcjonalność.
Może nawet cena, <laughs> o tym jeszcze porozmawiamy. Ale na co powinienem zwrócić uwagę, zanim zdecyduję się tak finalnie na kupno?
To jest oczywiście świetne pytanie. Zacząłbym od tego, przeszedłbym całą łódkę. Taki pierwszy wizualny kontakt z łodzią. On zawsze coś nam powie. Może się przejdźmy. Zawsze jak masz pytania, to pytaj o wszystko, bo my o łodzi wiemy wszystko, co nam klient powiedział i co sami zdążyliśmy sprawdzić.
No, takim krytycznym oczywiście elementem każdej łodzi żaglowej jest takielunek, tak? Oczywiście samo masztowanie, ale też takielunek stały. Domyślam się, że to jest na waszej właśnie checkliście, że dowiadujecie się, kiedy ostatni raz były wymienione wanty,
Zgadza się.
albo czy było tu coś robione w tym zakresie.
Tutaj akurat na tej konkretnej łodzi, tak jak mówiłem, był pierwszy właściciel w Niemczech. Maszt był ściągany na każdą zimę, więc takielunek był też sprawdzany przy tej okazji, co jest najlepszym możliwym sposobem. I mamy do tej łodzi 3 lata temu wykonany przegląd fachowca z dokumentacją tego takielunku.
Super.
Mamy windę kotwiczną ręczną, tutaj wyjątkowo z łańcuchem z nierdzewki, aż 50 metrów, co umożliwi nam cumowanie, kotwiczenie w dosyć głębokich wodach, tutaj nawet na Zatoce Gdańskiej czy na naszym Bałtyku.
Widzę też taki mały bukszprycik. Ta łódka posiada jakiś genaker.
Tak, mamy genaker na tej łodzi z rękawem, więc jest to też świetne rozwiązanie do takiego turystycznego, szybkiego pływania.
Fajnie. Kacper, jak już jesteśmy przy żaglach, możemy sprawdzić tego foka?
Jasne, jest przygotowany, mogę go rozwinąć. Jest to fok wzmacniany. Ma już swoje lata, ale nadal do turystycznego pływania się nadaje.
To jest laminat jakiś, co? To jest jakiś laminat, nie?
Tak.
Też to jest pianką kompensacyjną, widzę. Także troszeczkę wyższy standard.
I na silny wiatr, więc do turystycznego pływania jak najbardziej się nadaje.
Jeszcze sobie zerknę. Mam takie zboczenie zawodowe, kiedy zajmowałem się zawodowo żaglami. A takie żagle najczęściej, jeśli się psują, to gdzieś z liku tylnego, więc tu warto spojrzeć na ten lik tylny. Ale świeża ochrona UV z tej strony, więc wygląda porządnie. Sprawdzając grota, warto na pewno spojrzeć, akurat tutaj mamy grota nierolowanego, klasycznego. Na pewno warto spojrzeć, tutaj mamy wózki, czy one wszystkie wizualnie są całe, niepopękane, też czy łożyska pracują dobrze, no ale to oczywiście łatwiej sprawdzić, jak będziemy go stawiać, a planujemy wypłynąć później, więc do tego jeszcze wrócimy.
Na pewno ważne na każdej łodzi, o jakiejkolwiek byśmy rozmawiali, jest bezpieczeństwo. Tutaj akurat na tej łodzi mamy tratwę czteroosobową.
Świeżo po inspekcji, więc jeszcze 2 lata przeglądu są ważne, bo tratwę co 3 lata serwisujemy.
Jak poznać okres tej inspekcji, tej tratwy?
Jest wszystko napisane, gdzie było robione, data, akurat w Griffin Marine. Co na tej łódce też jest nietypowe, to jest całe to bimini z handrailami. Są one dookoła, więc bezpiecznie możemy się poruszać po łódce. I możemy zobaczyć też tutaj szyba jest jedna w całości, co też ułatwia nam patrzenie do przodu. Spójrzmy teraz na koło sterowe, gdzie mamy pełne oprzyrządowanie. Akurat na tej jednostce mamy wskaźniki silnika, wszystkie wskaźniki wiatru, autopilot, ploter. Tutaj akurat tą łódkę też mamy wyposażoną w ICE, więc i to ICE aktywny, czyli nas widać i my widzimy wszystkie statki, które posiadają ICE. Ster strumieniowy i ładowanie jak zwykle nam bardzo potrzebne do telefonów komórkowych.
Kacper, a co powiesz o linowaniu ruchomym na tej łódce?
Olinowanie tutaj na tej łodzi jest standardowe, oprócz jednej rzeczy. Mamy German main sheet poprowadzony tutaj do tyłu, gdzie zwykle na tych łodziach seryjnie jest prowadzony tylko na kabestany przy sprayhoodzie. Jest to wygodne do samotnego pływania.
Czyli grotę mogę obsługiwać i z tyłu, i z przodu.
Tak, dokładnie.
No dobrze, obejrzyjmy może teraz wnętrze i co tam kryje się w środku.
Zapraszam.
Ten jacht ma układ 2+1, czyli dwie kabiny, jedna dziobowa, druga rufowa oraz jedna toaleta. Co tutaj możemy jeszcze sprawdzić w środku, Kacper?
Tak naprawdę wszystko powinniśmy sprawdzać przy sprawdzaniu łodzi, czyli tak naprawdę włączyć każde urządzenie, które można włączyć, szczególnie elektryczne i mechaniczne. Także zapraszam po kolei.
Pierwsze, co tutaj zauważyłem, to oczywiście przeolbrzymia ilość drewna naturalnego. <laughs> Bardzo fajne tutaj takie cup holdery albo butelko holdery, jak widać. Natomiast całe drewno jest no, utrzymane super. Nie widzę żadnych otarć, rys, przetarć.
To jest słuszna uwaga. Tak jest, ponieważ jest to łódka tylko używana prywatnie. Nigdy nie pływała w czarterach, co zwiększa jej wartość, bo była tylko używana przez jedną osobę tak naprawdę.
No i potencjalnie też mniej pływała.
Dokładnie tak.
Zauważyłem też, że ma webasto. Tutaj są wyloty, tak, ogrzewania.
Tak. Wyloty są w każdej kabinie łącznie z toaletą. I w toalecie też mamy prysznic, więc możemy wziąć prysznic, załatwić wszystkie potrzeby tak naprawdę na łódce. Nie musimy nigdzie wychodzić.
W kuchni mamy mikrofalę, lodóweczkę oczywiście, ładowaną od góry klasycznie.
Tak.
Warto ją oczywiście włączyć i sprawdzić.
Kuchnia na gimbalu, gazowa i mikrofalówka na 230, więc tylko przy podłączeniu ładowania brzegowego.
Stanowisko nawigacyjne z drugim ploterem, UKF-ka, Navtex, znowu tutaj wiatromierz, I nasz, co to jest?
To jest ICE, taki wysokiej klasy, tak jak mówiłem, aktywny, czyli nas widać i my widzimy statki.
Tak.
Oprócz standardowego układu w kabinie elektroniki mamy tutaj dodatkowo pilot do autopilota i pilot do steru strumieniowego.
I EPIRB.
I EPIRB.
Mhm.
I VHF-kę ręczną dodatkową, też dla bezpieczeństwa, które jest bardzo ważne na łodzi.
No dobrze, teraz może sprawdźmy techniczną stronę tej łodzi, czyli silnik i pewno zaraz jeszcze zerkniemy na szpilki.
Tak, to jest serce każdej łódki. Silnik, tutaj akurat 29 koni. Poprzedni właściciel zainstalował tutaj śrubę trójpłatową składaną, co też polepsza bardzo jakość pływania na silniku, gdzie bez problemu można osiągnąć prędkość 6-6,5 węzła przy tej masie łodzi.
Ale składana śruba też nie przeszkadza tak bardzo przy żeglowaniu.
Dokładnie. I tutaj jest czyściutko. W zeszłym roku był serwisowany silnik oraz guma sail drive'a. Więc taki, można powiedzieć, że duży serwis, duża wymiana.
Takim krytycznym punktem każdego jachtu żaglowego jest kil i połączenie kilu z kadłubem. Jak to możemy sprawdzić?
Akurat siedzisz koło rewizji do szpilek balastu. I tam są następne dwie, ale tutaj jest zęza czyściutka, szpilki nienaruszone. To akurat są łatwo dostępne, łatwo je zobaczyć, więc wszystko tutaj jest akurat w porządku na tej łodzi.
Kacper, na tej łódce kil jest w porządku, te połączenie, te szpilki wyglądają naprawdę prawie jak nowe, ale co powinno zwrócić naszą uwagę? Co jest takim żółtym albo nawet czerwonym światłem?
I to nie zawsze zobaczymy, nie zawsze będziemy w stanie ocenić, dlatego nalegamy do tego, żeby wyciągnąć łódkę, żeby zobaczyć, co jest pod spodem. I w każdej łódce jest to ważne, co jest pod spodem, bo może była uderzona, naprawiona, tego nie widać. Właściciel nawet może czasami nie wiedział, że gdzieś zarysował dno, więc to raz nalegamy, aby łódkę wyciągnąć, a dwa, nalegamy, żeby zawołać niezależnego inspektora, który będzie w stanie to ocenić od strony technicznej i takiej bardzo profesjonalnej, bo nie jest to łatwy temat, a jest on związany z bezpieczeństwem.
Tu polecamy nasz poprzedni odcinek, wywiad z Dawidem Hałoniem, rzeczoznawcą jachtowym. Kacper, no przeszliśmy całą łódkę, myślę, że obejrzeliśmy chyba prawie wszystko. No jedyne, co nam pozostaje, to tak naprawdę pełni szczęścia, to przepłynąć się. Czy to jest możliwe?
Tak, i to nawet też nalegamy, żeby każdy potencjalny klient sprawdził tą łódkę nie tylko w marinie, czy nie tylko na stojaku, ale też żeby faktycznie się nią przepłynął, żeby miał odczucie, jak ta łódka się zachowuje na wodzie. Więc zapraszam na rejs.
Super.
Tutaj na tej łodzi dodatkowo mamy słuchawkę VHF-ki przy kole sterowym. To jest bardzo wygodne, bo możemy rozmawiać i w środku, i na zewnątrz.
Kacper, jeszcze zauważyłem jedno ciekawe urządzenie, które jest mało spotykane na jachtach turystycznych. Co to jest obok radaru?
Tak, to jest stacja pogodowa, to jest wskaźnik wiatru ultradźwiękowy. Pokazuje siłę i kierunek wiatru. To widać na stacji pogodowej w kabinie, ale też obok mamy radar. Możemy go włączyć na ploterze tutaj na zewnątrz i w środku. To Michał, zapraszam do steru.
No dobrze, wypłynęliśmy z portu. Zobaczymy sobie właśnie, jak te obroty wchodzą na silniku. Posłuchamy, czy jakieś nietypowe dźwięki może wydaje nam silnik. 1500 obrotów, 4,4 węzła. Ok, zobaczmy, zwolnimy sobie, czy jak wchodzi nam na wsteczne.
Tutaj, tak jak mówiłem, silnik jest mocny, śruba trzypłatowa, więc ona szybko reaguje.
Już stoimy w miejscu.
Tak.
Ładny dźwięk tutaj mamy z silnika. Dobra, to do przodu. Zobaczmy na 2000 obrotów, co tu się wydarzy. 5,5 węzła. Czuć, że schodzi struga ze śruby na ster. To na pewno dobry prognostyk na manewry portowe, bo to zawsze można sobie pomóc właśnie dając strugę na ster.
Tak.
Dobra, zobaczmy. 2,5. No i 6,5 węzła tutaj przy 2,5 tysiąca obrotów. No całkiem niezły wynik jak na łódkę turystyczną.
Tak.
No?
No to dzięki właśnie mocy silnika i tej śrubie trzypłatowej.
Tak. No dzisiaj mamy pecha co do pogody, bo nie wieje, więc nie sprawdzimy własności nautycznych pod żaglami, no ale postawimy grota, żeby chociaż go obejrzeć, jego stan techniczny, prawda?
Jasne, nie wieje, ale jest ciepło.
Grot pełnolistwowy, listwy widać całe, niepopękane. Żagiel z tego samego materiału co fok, też w dobrym stanie, nie widać tutaj żadnych delaminacji. Fajny system refowania, bo oprócz tego, że mamy na jednej linie lik tylny, to na tej samej linie mamy lik przedni, czyli ciągnąc jedną linię refu, refujemy cały żagiel i przód, i tył.
Tak. Tutaj do tej łodzi jeszcze to ten komplet żagli jest na silne wiatry. Ta łódź ma jeszcze dodatkowy komplet żagli na słabe wiatry. Czyli trochę cieńszego grota i cieńszą genuę, troszkę większą.
Kacper, wróciliśmy z próbnego rejsu. Wszystko mi się podoba, że nie znalazłem żadnej wady, która by mi przeszkadzała. Oczywiście nie wyciągnęliśmy łódki z wody. Pamiętam, że nalegał, żebyśmy to zrobili.
Ale załóżmy, że to wykonaliśmy i wszystko się podoba nam. Teraz powiedz mi, czy mam możliwość wglądu w historię łódki, w historię właścicielską, jakieś historię przeglądów? Jak to wygląda?
Tak, zdecydowanie to nawet bym Ci udostępnił przed pływaniem, ale każdy moment jest dobry. Cała dokumentacja łodzi jest dla Ciebie do wglądu na łodzi, przed pływaniem, po pływaniu, łącznie z całą historią, z całą dokumentacją, która jest. Nie zawsze ta dokumentacja jest pełna, ale my ją sprawdzamy i my ją Tobie przekazujemy, żebyś mógł sobie ją samemu sprawdzić też ze stanem faktycznym na jachcie.
I tutaj też na pewno wiąże się status VAT-owy łódki, tak? Jeśli...
Tak, to jest jedna z wiele mitów na ten temat krąży, ale tak, sprawdzamy też, czy VAT jest odprowadzony, ta informacja istnieje.
Tak, no bo potem musimy się tutaj...
To jest dobre pytanie, ponieważ wszystkie oferty, które są na naszej stronie, są wartości brutto, czyli są to wartości z VAT-em. Jeżeli jest możliwość zakupu łodzi bez VAT-u lub na fakturę, to takie informacje znajdziemy w tekście, w opisie łodzi.
No dobrze, no to przejrzeliśmy historię łódki, status prawny i podatkowy jest jasny. To co nam pozostaje?
Pozostaje nam zapłacić za łódkę. Wpłacamy albo całość, albo w dwóch etapach zaliczkę. Jest to zwykle 10%. My podajemy numer konta, jest to konto powiernicze u nas. My dzięki temu nadzorujemy całą transakcję od początku do końca. My jesteśmy gwarantem tej transakcji dla obu stron, dla kupującego i sprzedającego.
Tak. Zapłaciłem za łódkę. Jaki jest ostatni krok?
My przygotujemy umowę kupna-sprzedaży. Jest to umowa trójstronna, ponieważ jest kupujący, sprzedający i my, którzy nadzorujemy tą transakcję jako BoatAgent. I spotykamy się wszyscy przy łodzi. W tym momencie następuje przekazanie własności i kupujący staje się właścicielem. Zaznaczam tutaj dwa ważne punkty. Pierwszy, warto pamiętać o ubezpieczeniu. My polecamy Pantaeniusa, oczywiście.
My też.
A drugi punkt, jest też możliwość zdalnej transakcji. Wtedy podpisujemy dokumenty elektronicznie. Ale to jest decyzja kupującego, sprzedającego, czy chcą być w tym samym miejscu, w tym samym czasie.
Ale w tym wypadku jak to wygląda z przekazaniem jednostki? No bo to jest taki dosyć kluczowy moment.
Tak, wtedy my nadzorujemy ten moment i my jesteśmy z kupującym przy łodzi, a sprzedający jest najczęściej zdalnie. Najczęściej jest to taka decyzja, ale jest to też możliwe, aczkolwiek rzadko spotykane.
Kacper, dzięki za wyjaśnienie całego procesu. Mamy o czym myśleć przez najbliższe miesiące, żeby nam nie przeszła koło nosa ta jednostka, żebyśmy mieli na czym pływać w przyszłym sezonie. A wy dajcie nam znać, co myślicie o kupowaniu łódek używanych. Czy macie jakieś pytania do nas, do Kacpra. Jeśli planujecie sprzedać łódkę, na pewno warto wejść na boatagent.pl i skontaktować się z Kacprem. Tam też znajdziecie bardzo dużo ofert jachtów używanych, żaglowych i motorowych.
Zgadza się.
Także słuchajcie, łapki w górę, komentarze, subskrypcje i widzimy się ponownie na kanale Portowym.
Dzięki.